Z drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery zjeżdżam teraz na drogę w kierunku Klucz, czyli będę teraz skręcał w lewo, jak widzimy, w kierunku Klucz oraz Zawiercia, skrzyżowanie ze znakiem Ustom. Nie ma obowiązku zatrzymania, ale przede wszystkim nie ma tutaj widoczności odpowiedniej na prawą stronę, dlatego lepiej się zatrzymać, upewnić i dopiero ruszać. Natomiast od razu po skręcie wjechałem tutaj w obszar zabudowany, czyli pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.